Widzowie, w ostatnim odcinku straciliśmy domek i prawie wszystkie itemy. Widzę, że one tam leżą. O nie, szkielet. Nie, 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 nie. Miecz! Szybko! Gdzie jest miecz? Nie mam miecza. Nie. To jest jakaś... O, jest! Teraz go dojadę. Dobra, patrzcie. No, rozwalony. Tutaj jest łuk. Tutaj drewno. Tutaj ten portal, z którego uciekły te potwory. No, zniszczyły mi dom. Dzisiaj będziemy go odbudowywać. Dobra. O nie. To jest jeszcze ta kulka magmy. Dobra, niech sobie tutaj będzie. Niech sobie będzie, nie ma problemu. Odbudować musimy domek. O nie. A dobra, to taki mały. To nie problem. Dobra. Ten portal to będzie trzeba zabudować. Dobra, widzowie. Będziemy odbudowywać ten domek. Czekajcie, zjem tutaj. Dobrze. Niestety tutaj już widzicie, wszystko jest zniszczone. Mam to, to i na dole będzie skrzynka, w której są to i patrzcie, diament. Nasza najcenniejsza rzecz. No i tam nie idę. Musimy, czekajcie, odbudować. Wezmę to i to. Coś jeszcze? Chyba nie. O, to ewentualnie. Coś, dobra. No poczekajcie, jeszcze jakieś tam drewna. No, tutaj nie mam jakoś dużo.
O nie. Tutaj był szklany dach. Aha. Tyk. Dobra. Wszystko jest. Dobra, śpimy. Musimy odbudować domek nasz. Tutaj były szyby. Mhm. Tutaj jakby to postawić? Tylko że ja za bardzo nie mam tych desek. To jest najgorsze. Tutaj, o. Dobra. No niestety musimy odbudować ten domek. Szkoda, ale no cóż. Zniszczyły nam te potwory. Dobra, tutaj mamy w sumie dwa aż. Nie, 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 nie. Nie! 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 Łóżko zniknęło lub było zablokowane. O nie! Wiecie co? Ja chyba będę musiał nowy dom zbudować. I jeszcze te wszystkie rzeczy się wysypały. A to chyba nie wszystko. Nie wiem, czy to wszystko wylatuje ze skrzyń. Dobrze, odbudowujemy tutaj ten domek. No widzicie, ten domek... Nie, ja chyba nowy będę musiał zbudować. Bo ja widzę, że to średnio ma sens. Dobra. I musimy... O nie, no właśnie, widzicie. Nie mam siekiery. Zrobimy sobie. Musimy tutaj trochę tych drzew ściąć. Dobra. Dobrze, mamy tutaj trochę drewna. I teraz musimy to wymienić na deski. Dobra.
Dobra, cyk. Tutaj, dobra. No nie, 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 nie. To nie. Tu. Dobra. To zabieram. Tu będzie szyba. Też mógłbym powiększyć ten domek, ale dobra. Nie jest aż tak źle. Tutaj dach zrobiony. Teraz musimy zrobić szyby. Robimy stół. Dobra, i szyby. Szyb zawsze trochę więcej jest tych niż tych szkieł. Dobra, jest. To i tak, tutaj, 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 tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Ten odcinek będzie troszkę krótszy. Nie chcę właśnie, żeby był za długi. Właśnie robię tak tutaj cięcia. Żeby ten odcinek był taki w miarę, wiecie. Czy to na pewno tak wyglądało? <laughs> Dobrze, musimy jeszcze tego... A nie, to już mam w sumie, zapomniałem. Nie chcę właśnie, żeby ten odcinek był taki długi, bo potem za bardzo tego nie ogląda nikt. I potem mam problemy, bo zasięgi spadają i inne odcinki też mają mniejszą oglądalność, bo YouTube już tak nie poleca po prostu. Właśnie te odcinki z Minecrafta też są bardziej polecane niż te z The Sims. Więc włączcie sobie The Sims i obejrzyjcie. Dajcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo to też jest bardzo ważne dla rozwoju kanału. I planuję też zrobić live'a, ale to nie wiem właśnie jeszcze kiedy, urodzinowego, bo właśnie mój kanał już ma 2 lata. I właśnie robiłem już jednego takiego, tylko że to właściwie był sylwestrowy. Miałem zrobić urodzinowego, ale w końcu go nie zrobiłem. Tam zwykły odcinek zrobiłem. Dobra, tak może być. Cyk.
Okej. No jest, tak, w miarę. Nie jest to może jakieś arcydzieło ten domek. Ale no też nie jest jakiś taki najgorszy. Prawie nie jest to, no może. Tutaj też ten creeper widzę zniszczył, ale tutaj wszystko zostało. To zabieram. To oddaję, to oddaję, to oddaję. No to. Dobrze. Dobra. No okej. Dobrze, mamy domek. Zrobimy jeszcze takie coś. Dobra, noc się zbliża, ale to zaraz pójdziemy spać. Oj, nie wiem, czy to ładnie wygląda. Średnio. No to nie. Zrezygnuję. W sumie potem będziemy mogli zrobić też ten bruk, wymienić na cegły. To jeszcze mam w planach, ale to już chyba nie dzisiaj. W następnym odcinku. Dobra. No dobrze. Idziemy spać. I ja już będę kończył ten odcinek. Pa, pa.